Pierwsza rzecz, którą bym zrobił, gdybym zaczynał wszystko od początku i był trochę bardziej świadomy niż byłem mając dwadzieścia lat, to określiłbym skalę efektów, jakie chcę osiągnąć. To jest bardzo długie zdanie, ja wiem, najdłuższe zdanie, jakie napisałem w tej prezentacji. Określiłbym skalę efektów, jakie chcę osiągnąć i wielkość ceny, jaką jestem, dziękuję za tutaj ten jakże miły przerywnik akustyczny, i wielkość ceny, jaką jestem w stanie za to zapłacić. Teraz niech żałują ci, co siedzą z tyłu. A, to nie na tym slajdzie, no. Co mam na myśli? Co to jest? Tak, to jest mieszkanie, wnętrze mieszkania, kuchnia, tutaj coś tam jest. I to jest to, co czeka niektórych z was, którzy ustalą, że skala efektów, jaką chcą osiągnąć, że skala ich efektów jest taka. Czyli powiedzmy przeciętne, dobre, może nie przeciętne, ale takie przyzwoite, o. Przyzwoite życie. I pierwsze pytanie, które ja bym sobie zadał, będąc na waszym miejscu, jest takie, co naprawdę chcę w życiu osiągnąć? Ale jeszcze nie pod kątem konkretnego celu, tylko pod kątem tego, czy to ma być coś takiego, czy może coś takiego, bo może być i takie mieszkanie, nie? A ci, którzy wybiegają w przyszłość, już myślą, co jest na trzecim slajdzie. Siema. Tak? Myślicie, co jest na trzecim slajdzie? Na trzecim slajdzie, na trzecim slajdzie jest penthouse Donalda Trumpa na Manhattanie. Wart sto milionów złotych. Chcecie zobaczyć? Gotowi? Tak wygląda. Taki trochę Wersal. Przypuszczam, że Donald Trump, przynajmniej tak wynika z kilku książek, które na jego temat czytałem, startując, zadał sobie to pytanie i powiedział wszystko albo nic. Wszystko, czyli to. Ciężko już zrobić coś więcej w mieszkaniu, nie? No nie wiem, już widzę złote klamki, złote fotele, kryształowe żyrandole, no i widok na Manhattan, czyli już droższego na świecie nie ma widoku. Albo nic. Bo zabawa polega na tym, że im więcej chcesz, tym więcej musisz zapłacić. Nigdy nie ma tak. Czasami jest tak, że bardzo dużo zapłacisz, ale mało zyskasz. No bo spartolisz robotę. No cóż, bywa, biznes. Ale jeżeli mówimy o oczekiwaniach, to albo takie, albo takie, albo takie. I to jest pierwsze pytanie do ciebie, na które musisz sobie odpowiedzieć.
Ci niepokorni, ci, którzy mają odwagę zabrać głos, bo nie każdy ma odwagę, to statystycznie rzecz biorąc mają większe szanse na to. Lub też na to. Tak, to mówię juchu, bo to się należy. Oczywiście to nie jest reguła stuprocentowa, że ten, kto nie zabrał głosu, to on tego nie zrobi. Ale to, że dzisiaj zabierzesz głos, zachęcam cię do tego, bo to jest pewnego rodzaju kompetencja. Kompetencja twojej odwagi, kompetencja wyjścia naprzeciw, kompetencja zrobienia kroku więcej, kompetencja bycia bardziej ekspansywnym. A biznes i przedsiębiorczość na tym polega. Na byciu ekspansywnym, na wyjściu do klienta, na zdobyciu kontraktu, którego nie zdobędzie ktoś inny. Ten ktoś, kto się nie odezwał. Ten ktoś, kto być może się nie odezwie w przyszłości. Może się odezwie. Bo pytanie, czy wyciąga wnioski. Wyciąga wnioski? Jeden wyciąga. Widzicie? Już was mam. Miałeś szansę, trzy sekundy na odpowiedź. Nikt nic nie powiedział, była cisza. No dobra, sorry. Ale mówię o statystyce. Statystycznie byłoby, że nikt, nie? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Widzisz, co się dzieje? Ucz się na własnych błędach. Popełniłeś błąd przed chwilą, bo nic nie powiedziałeś. Dostałeś ode mnie feedback. Zgadza się? I co robię? Brawo! Brawo! I tu nie ma się z czego śmiać. Brawo dla was. Tak. Yeah! Druga rzecz. Druga rzecz, do której was zachęcam i którą ja bym na pewno zrobił, decydując się na wykonanie kroku w stronę mojego życia biznesowego. To odpowiedź na pytanie, czy chcę być pracownikiem, czyli pracującym u kogoś w jakiejś firmie, czy przedsiębiorcą, czyli kimś, kto pracuje na własny rachunek. Co mówi statystyka? Kto by chciał być pracownikiem? Ręka do góry. Kto by chciał być przedsiębiorcą? Ręka do góry. Wow! Kto jest przedsiębiorcą? Ręka do góry. Okej, dziękuję, gratuluję. Bo to jest, to jest trudniejsze. Wybór jest o tyle istotny, że on ukształtuje wszystko inne w twoim życiu. To, jaką decyzję podejmiesz tutaj, w tym miejscu, wpłynie na wszystko pozostałe w twoim życiu. Na to, ile będziesz miał czasu dla siebie, dla swojej żony, dla swoich dzieci, dla swoich znajomych. Jak często będziesz mógł robić różne rzeczy, na co będziesz mógł sobie pozwolić, gdzie będziesz wyjeżdżać, z kim będziesz się spotykać, jakie kraje będziesz widzieć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, to teraz się przejdźmy troszkę. Korporacja. Plusy. Korporacja ma bardzo dużo plusów. Bardzo dużo.
Plus numer jeden. Masz w miarę przewidywalną ścieżkę kariery. Wchodzisz do firmy, oczywiście zależy od tego, jaką tą firmę wybierzesz, ale w większości przypadków będziesz chciał wybrać firmę, która będzie firmą dobrą, ustabilizowaną, ewentualnie szybko się rozwijającą, w każdym razie taką, która zabezpieczy twoją przyszłość. Jeżeli tak, to masz ścieżkę kariery. Wiesz, że jeżeli dasz siebie tyle, to będziesz mieć tyle, potem tyle, to tyle, tyle, to tyle. Tam się generalnie nic nie wydarza. Jeżeli będziesz tylko wystarczająco dobry i dobra, to tak szybko jak potrafisz biec, tak dużo będziesz dostawać nagród, gratyfikacji, stanowisk, samochodów, pensji i tak dalej. Wielki plus, wielki plus. Dwa. Ktoś inny pomyśli o tym, żebyś miał lub miała miejsce do pracy, biurko, jakiś widok. W zależności od tego, jak dobra będziesz, jak dobry będziesz, to będziesz mieć albo ładny widok za oknem, albo ciulaty, nie? No to nie ma się co oszukiwać. Pracodawca też myśli tak samo jak ty. Szczególnie, że większość z was chce być przedsiębiorcami, no to sami będziecie decydowali, jaki widok dacie swoim pracownikom i będziecie potem mieli takie dylematy, czy jak ja pracownikowi dam lepszy widok, to on to doceni i będzie bardziej wydajnie pracował, czy może zupełnie tego nie doceni i nie będzie. Jak myślicie? A co to są czynniki higieny? No, czynniki higieny od tej strony, o której ja myślę, w rozwinięciu tej definicji, to są te elementy, do których pracownik się bardzo szybko przyzwyczaja i uznaje, że to mu się po prostu należy. Ja tak kiedyś zrobiłem. Pomyślałem sobie tak, buduję firmę. Firma idzie dobrze, robi zyski, to chcę, żeby było dobrze moim pracownikom. To kupię im fajne miejsce pracy. Biurko ergonomiczne, duże, przyjemne, wykładzinę, dobry fotel i tak dalej. Wszystko, wiadomo, droższe niż gdybyś takim standardem jechał. I super. Bo pracownicy jak to dostali, a siedzieli wcześniej przy gorszych biurkach, takich tradycyjnych, to byli zachwyceni. Ale potem minęło miesiąc, dwa, trzy, potem się nagle okazuje, że oni już tego nie pamiętają. Chcą więcej. Nie? Już, już nieważne, że ty te pieniądze wydałeś, zainwestowałeś jako przedsiębiorca, bo to tutaj odwołuję się do tej części, buduję raport z tą częścią z was, którzy kiedyś będą przedsiębiorcami. To już jest nieważne. To już po prostu, to już jest, to już dostaliśmy. Teraz chcemy widok na Manhattan. A jak nie ma, to niedobrze, to spada motywacja. Więc to są czynniki higieny i z tym się kiedyś zderzycie i będziecie mieli różnego rodzaju dylematy, bo z jednej strony przedsiębiorca chciałby super dla swoich pracowników. Naprawdę. Jeżeli przychodzi do mnie pracownik i mówi, słuchaj, chcę dać siebie wszystko, chcę pracować, ale chcę dużo zarabiać, to ja mówię super. Zrób to, to i to, zarabiasz ile chcesz, tyle, proszę, zgoda.
Działaj. Działaj. Bo biznes polega na tym, że ma starczyć dla wszystkich. Dla wszystkich, którzy chcą robić. A jak komuś się nie chce robić, to go zwolnij. Taka pierwsza podpowiedź biznesowa. Typowo biznesowa. Nie marnuj czasu. Ja dużo czasu zmarnowałem, bo jako prymus oczywiście wierzyłem w to, że potrafię każdego nauczyć, tak? No jak? Ja nie nauczę? Taki trener i coach? No to trafiał mi się jeden, drugi, trzeci pracownik. Czasem fantastyczni, a czasem no średnio fantastyczni. Ale myślałem, że ja z tych średnio fantastycznych zrobię fantastycznych. No to pompowałem energię, czas, coachowałem, uczyłem. Pamiętaj, jak długo byś nie bił osła, nie zrobisz z niego konia wyścigowego. Nie da rady. Po prostu. No co, miało być szczerze, tak? Chcecie szczerze? No to takie są realia. To jako właściciel firmy z tym się zderzysz. Nie marnuj czasu. Korporacja. Plusy. Kolejnym plusem niewątpliwie jest to, że czujesz się bezpiecznie. Oczywiście pracownik korporacji powie, jak to niebezpiecznie się czuję, mogą mnie zwolnić i tak dalej. Nie, nie, nie. Skala jest trochę inna. Niebezpiecznie się czujesz, będąc przedsiębiorcą, gdy codziennie na szali stawiasz cały swój majątek. Gdy nagle z dnia na dzień wszystko, co wypracowałeś, możesz stracić. Gdy firma robi obrotu, nie wiem, kilkadziesiąt milionów złotych w którymś momencie, tego wam życzę, jednocześnie ty ryzykujesz takie duże pieniądze, bo jeżeli się nie uda i ogłosisz upadłość, to jako prezes zarządu będą dochodzić wierzyciele tych pieniędzy od ciebie. I nagle będziesz musiał oddać kilkadziesiąt milionów złotych. Jak to zrobisz? Gdzie zarobisz takie pieniądze? W jaki sposób? To są wszystko dylematy, które spotykają przedsiębiorcę na jego drodze, który zawsze myśli, że będzie wszystko wychodziło, ale nie zawsze wychodzi. Tutaj tego nie ma. Tu najwyżej cię zwolnią. Tylko tyle. I co, idziesz do następnego, pokazujesz ładne C V, jazda. Jedziemy. Poczucie bezpieczeństwa jest niebotycznie wyższe. Jak coś schrzanisz, to czym odpowiadasz? Do wysokości trzech pensji. Oj, straciłem milion złotych dla firmy. No cóż. Trzy pensje. Idziesz dalej. No oczywiście tam pracodawca może ci próbować udowodnić, że zrobiłeś to celowo i prawie nigdy się to nie dzieje. Niezwykle trudno, niezwykle trudno przed polskim sądem udowodnić cokolwiek pracownikowi. Bo rozgrywamy to przed sądem pracy, a sąd pracy mówi: pracownik, tak, o, ładnie nazwałaś, żeby nie było, że to moje słowa. Ale tak jest, no, tak po prostu jest.
Więc to poczucie bezpieczeństwa w korporacji w porównaniu z byciem przedsiębiorcą jest gigantyczne. Gigantyczne. Tu jeżeli dobrze pracujesz, nic ci się nie stanie. No przyjdzie jakiś szef i cię zwolni. Ale jeżeli jesteś dobry w tym, co robisz, to idziesz do innej firmy, cię zatrudniają. Gdy jesteś przedsiębiorcą, jesteś dobry w tym, co robisz, to i tak może przyjść ktoś, kto znajdzie sposób, żeby doprowadzić twoją firmę do upadku. Wy, wygryźć cię z rynku, jak to się mówi, albo dużo innych elementów. Powiem o tym. Chcecie? Mm. Tak widzę, trochę szybciej odpowiedzieliście niż zwykle. Tak! No dobrze. Co jest tym pracownikiem, który pracuje w korporacji? Dostaje samochód. Często. No, akurat lokowanie produktu, tam Absolut podpisał ze mną umowę i powiedział, no w takim gronie jak studenci, to akurat wódkę można zalokować, bo to zawsze tam się znajdzie. No więc pół żartem, pół serio, jeszcze w tle McDonald's. <clears throat> Właściwie Me- Mefistofeles, tak? Więc to jest druga rzecz, że dostajesz pewnego rodzaju gadżety. Wiecie, jaki jest najlepszy samochód świata? Oczywiście, dlaczego? Bo wjedzie na półmetrowy krawężnik. Najlepsze auto świata. No dobrze. I oczywiście klimaty korporacyjne. Jeżeli jest dobra firma, to klimaty korporacyjne są super. I zaraz cały ten obraz korporacji układa się w taką niezwykle przyjemną całość. Ja znam wiele osób, które pracują w korporacjach, które są na przykład po wielu latach pracy na samej górze, czyli są dyrektorami pionów, prezesami, mają się świetnie i myślą o robieniu biznesu niezmiennie od wielu lat, ale mówią, kurde, już mi się jakoś nie chce, za dobrze tu mam, już mam robotę poukładaną, robię wyniki, zarabiam tam, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy miesięcznie. Od pierwszego do pierwszego starczy, kupię jakieś mieszkanko, wynajmę, coś jeszcze tam się wpadnie z tego. No i po co ja mam, po co ja mam szaleć na ten apartament Donalda Trumpa? Po co? Jestem w tej grupie, pamiętacie? Tej środkowej. Ulala, super, gitara. Komu się podoba? To nie jest pytanie podchwytliwe. Tak myślicie, że ja ciągle chcę was testować, no. Życie was będzie testować. Tak, ja celowo to robię, żeby was pobudzić i pokazać pewne mechanizmy, ale bez przesady, nie za każdym razem. Bo! Dobra, nikt nie zareagował. No dobrze, korporacja minusy. Chcecie znać? Gra. Co różni robotnika od pracownika korporacji?
Usłyszycie takie kawały na swój temat, jak będziecie w korporacjach. Ci pierwsi już się śmieją, nie? A ci z tyłu jeszcze nie wiedzą. Więc minusem korporacji jest to, że te takie elementy typu wazeliniarstwo, typu wyścig szczurów, o, tutaj, są immanentną częścią tego biznesu. Po prostu są i bardzo rzadko się trafia firma, w której udaje się tego uniknąć. Częściej się tego nie udaje uniknąć, czyli jest jakiegoś rodzaju rywalizacja, bardziej lub mniej fair. Jak myślicie, częściej fair czy nie fair? Kto myśli, że częściej fair? Rozumiem, tylko ja podniosłem rękę. <clears throat> I, I to jest wielki minus korporacji, bo on trochę psuje krew. Bo on powoduje, że przyjemne miejsce pracy, jakim mogłoby być, nie jest. Że twoje wyobrażenie o tym, jak to będzie kiedyś super, nie będzie. Bo może być bez sensu. Może przyjść szef i powiedzieć, zrób to, a ty mówisz, ale ja się uczyłem tyle lat, żeby robić coś bardziej ambitnego. Ja jestem szefem, a ty jesteś pracownikiem. Zrób to. Ciao. Idzie. A ty co robisz? Nie. A ty się pochylasz. Kurwa, ten szef, kurwa. I robisz. I robisz. I on przychodzi drugi raz i mówi, o, źle. Zrób jeszcze raz. A ty mówisz, ale to jest perfekcja. Zrób jeszcze raz. I co robisz? Kurwa, ten szef. I on przychodzi trzeci raz. Uśmiechnięty. Pan dyrektor. O! Źle. Zrób jeszcze raz, tylko tym razem się postaraj. Postaraj się. No, pa. A ty co robisz? No, co robisz? Kurwa, ten szef. I tak przez dziesięć lat. dwadzieścia lat. Jak źle trafisz, trzydzieści lat. Miało być szczerze. No to tak jest. Dlaczego nie mówicie, że mam marynarkę tutaj zawiniętą? No jak to potem będzie wyglądało? W telewizji? No jak? No. A, wystrzacha. Dobrze. No dobrze. I teraz, jaka jest najgorsza część twojej pracy? Co mówią? Statystyki! dwadzieścia osiem procent pracowników powie nudne zadania. No tak. No właśnie to jest to. Tak tutaj, o, co było. szesnaście procent powie, że poniedziałki.
Znowu ta robota. Ja pier... A to tak wygląda. To tak wygląda. Znam bardzo dużo osób i zresztą na coaching do mnie czasem wpadają, mówią, zrób coś, żebym ja w poniedziałek chciał iść do roboty. Wiecie, jak wygląda mój poniedziałek? Tak samo jak niedziela. Wstaję rano. Eee. Co dzisiaj mogę zrobić, żeby w mojej firmie było szybciej, lepiej i dalej? Trochę to uplastyczniam. Ale jeżeli masz firmę jako przedsiębiorca lub też w korporacji jesteś na dobrym miejscu i robisz dobre rzeczy, nie potrzebujesz żadnych motywatorów. Twoja praca tak cię motywuje i tak cię nakręca, że wstajesz rano i chcesz tam iść. Po prostu to kochasz. Uwielbiasz to robić. Ale może być też tak, że szesnaście procent najgorszej części mojej pracy to współpraca z innymi osobami z firmy. Potem osiemnaście procent rozmowy z przełożonymi. No to ten case'ik tutaj, co wam pokazałem. I w końcu dwadzieścia dwa procent, co mówi? Konieczność wysiedzenia ośmiu godzin w robocie. Tak się napracowali, że osiem godzin nie dali rady wysiedzieć. A jako przedsiębiorca ile będziesz pracować? A szesnaście! I mało. No cóż, do tego dojdzie.